2 kwietnia w rękach Boga. Nie mogę powiedzieć, że Jezus upokarza mnie na zewnątrz. Wystarcza Mu, że upokarza mnie w głębi duszy. Z zewnątrz wygląda, że wszystko mi się udaje, że dostępuję zaszczytów, na ile to w zakonie możliwe. Rozumiem, że jeśli już mam iść tą drogą, która zdaje się tak bardzo ryzykowna, to nie ze względu na siebie, lecz na drugich. Gdybym bowiem uchodziła za zakonnicę pełną wad, niezdolną, nierozumną i bez głowy, to nie mogłabyś, matko, posłużyć się mną do pomocy w nowicjacie. Oto dlaczego dobry Bóg rzucił zasłonę na wszystkie moje wady, tak wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Módlmy się. Panie, Ty jedynie znasz całą prawdę o mnie samej. Jestem Twoim dzieckiem, ukryta w Twoim sercu, chcę służyć w miejscu, w którym mnie stawiasz, nie oglądając się wcale na siebie, nie ulegając pozorom. Ucz mnie tego, mój Boże. Amen.